Już tylko cztery ekipy zostały w Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. Wszystko jest możliwe. Zobaczymy, kto przejdzie do wielkiego finału.
Willkommen im B V B-Stadion Dortmund. Hier kommen die Gäste. Hier kommt die Aufstellung der Niederlande.
Czas na półfinał Euro dwadzieścia cztery.
Die, die Nummer zweiundzwanzig, Denzel Dumfries.
Szanowni Państwo, witamy w tym pełnym emocji dniu.
Dankeschön an alle hier im B V B-Stadion Dortmund.
Półfinały Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. To zawsze emocjonujące wydarzenia. Na stadionie czuć wyjątkową atmosferę, pełną skupienia, oczekiwania, ale też buzującą od emocji. Zobaczymy, co ten mecz nam przyniesie. My mamy nadzieję, że będzie czymś niezwykłym, czego sobie i Państwu życzymy. Holandia zmierzy się z Anglią.
Tomku, czas przygotować się na ostateczne rozstrzygnięcia Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. Meczów coraz mniej, a stawka coraz wyższa. Przed nami rywalizacja na etapie medalowym, walka o prawo do zagrania w najważniejszym meczu turnieju, o którym marzy każda reprezentacja od samego początku rywalizacji.
Oglądamy teraz wyjściowy skład reprezentacji Holandii. W formacji obronnej Virgil van Dijk wystąpi obok Stefana de Vreja. Jako wysunięty napastnik wystąpi dzisiaj Memphis Depay. Próbuje coś wymyślić na połowie rywala. Wow, ale teraz refleksem popisał się bramkarz. Powinien być bez szans.
Strzał tuż sprzed bramki, zero czasu na reakcję, a jednak broni.
Bedanken uns auch heute wieder bei allen Ehrenamtlichen Mitarbeitern. Vielen Dank ohne Ihren Einsatz, ohne Ihr Engagement wäre diese
Depay ma teraz piłkę. Przed Państwem wyjściowa jedenastka Anglii. W defensywie Kieran Trippier wystąpi razem z Kylem Walkerem po bokach. Jude Bellingham oraz Declan Rice w pomocy. W pierwszej linii zaprezentuje nam się dzisiaj Harry Kane. Foden zbliża się z piłką do pola karnego. To niewiarygodne, ilu znakomitych zawodników jest w tej drużynie. Ale jedno nazwisko wydaje się przyćmiewać wszystkie inne. Chodzi o Xaviego Simonsa.
Mało kto tak prowadzi grę i rozumie się z drużyną. Nie zdziwię się, jeśli totalnie zdominuje środek pola, zawiadując większością akcji zespołu. I nie jest przy tym istotne, czy osobiście coś strzeli, bo tak czy siak obrona musi się...
Ale on to teraz wyjął! Nadludzki refleks!
No, popisał się instynktem bramkarskim, bo tu nie było czasu do namysłu. Bardzo trudna do obrony była ta główka.
Trent Alexander-Arnold. Saka otrzymuje podanie. Nic z tego! Świetny refleks!
W okolice jedenastki teraz wrzuca. Zmarnowana teraz okazja z rzutu rożnego. Musi teraz uważać, by nie stracić piłki. Próba odbioru i przerwany atak. Atak został przerwany zagraniem na faul. Będzie rzut wolny, ale żółta kartka też wisi w powietrzu. Jak sądzisz? Sędzia chyba tu nie przesadza.
Żółta kartka to chyba najniższy wymiar kary.
To już Kieran Trippier. Podanie do Harry'ego Kane'a. Bukayo Saka! Teraz powinna paść bramka. Co za interwencja!
Przy strzałach z tej odległości liczy się przede wszystkim refleks, no i to chyba umożliwiło tutaj szybką reakcję.
Anglicy już gotowi do wznowienia gry z rzutu wolnego. Frimpong. Piłkę przyjmuje Depay. Uwaga, uderza z dystansu. jeden zero! Tak! Robią pierwszy mały krok w stronę finału. Tak czy owak, teraz ten mecz powinien nabrać rumieńców.
Realizator zapoznaje nas teraz z tym, jak ta bramka wyglądała z różnych ujęć. Z każdego zresztą wygląda dobrze.
Gramy dalej. Jeszcze sporo czasu, ale teraz Anglicy przegrywają. John Stones. Sędzia widzi faul, ale idzie z duchem gry. Pozwala Anglikom grać dalej. Trippier. Przyjmuje Foden. Jude Bellingham. I tym udanym wejściem skasował atak rywala. No proszę, ileż ma miejsca i czasu na tym skrzydle. To nie mogło wpaść. Pewna interwencja w bramce. Trent Alexander-Arnold. Ładnie teraz w ofensywie. Mają kilka możliwości rozegrania. Jak to rozegra? Jest okazja do kontry. Obrona musi teraz jak najszybciej wracać. Ale piłka trafia jednak do obrony. Nic z tego nie będzie.
Nie utrzymali się przy piłce Holendrzy. Harry Kane. I piłka do Bellinghama. Jak rozprowadzi ten atak? Koledzy sygnalizują swe pozycje. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Mamy informację, że do meczu zostanie doliczona jedna minuta. Nie tak to powinno wyglądać. Techniczny błąd, piłka poza boiskiem. Stones. Sędzia kończy właśnie pierwszą połowę meczu. Pora na przerwę. Już po zmianie stron i zaczynamy grę, proszę Państwa. Jeszcze trochę, a bramka będzie w zasięgu. Dobra teraz obrona bramkarza. Nie utrzymują się przy piłce. Bellingham przy piłce. O, dobrze teraz zainterweniował. Próba pressingu. Co zrobi? Piłka przekroczyła linię boczną. Out. Dobra ta interwencja. Przesuwa się z piłką bliżej bramki. Kane otrzymuje teraz piłkę. Czy strzeli? Broni, ale piłka w grze. Ryzykownie, ale skutecznie. Pewna interwencja w obronie. No i Xavi Simons. Uderzenie, proszę Państwa! No i to mogła być kolejna bramka. Dobry strzał, ale trochę zabrakło.
Nie powiększyli przewagi, ale są na dobrej drodze.
Cały stadion chce strzału. I piłka ląduje w siatce! No to teraz mogą odetchnąć, uspokoić grę. Prowadzą dwiema bramkami, są teraz bliżej finału.
Tutaj widzimy wyraźnie, jaka to była piękna akcja. Wspaniale udało się wytrzymać presję obrony, znaleźć sobie miejsce i zdobyć bramkę. Piękny gol.
No to mamy dwa do zera. Kieran Trippier. Jude Bellingham. Dumfries notuje przechwyt. Piłkę przyjmuje Depay. Uderza na bramkę! Musiał się bramkarz zdrowo wyciągnąć, ale raczej nie zrobił sobie krzywdy. Strzał obroniony. To najważniejsze.
Takie parady mogą wydawać się czymś ekstremalnym dla zwykłego widza. Dla bramkarzy to chleb powszedni.
Dobrze teraz przeszkodził. I teraz jedna z drużyn decyduje się na zmianę. Wrzuca piłkę przed bramkę. Mogło być groźnie, ale udało się wybić. Mamy przechwyt. Foden przy piłce. Walker przy piłce. Kane otrzymuje teraz piłkę. Bellingham! Gol! Tracą już tylko jedną bramkę. Wystarczy jedna składna akcja.
Na powtórce widzimy dokładnie, jak podbiega, składa się do strzału i wkłada w niego jak najwięcej siły. Piłka jak pocisk przebiła się do bramki. Ależ gol!
Gramy dalej. To może być kluczowy moment dla Anglii. Ten gol trochę ich napędzi, to pewne. Pozwoli poszukać wyrównania. Zagranie do Memphisa i teraz Depay. Jak się spisze? Proszę bardzo, udana interwencja. Broni to. Na jedenasty metr z rogu. Nie dało się tutaj precyzyjnie główkować. Obrona naciskała. Chwila przerwy. Będzie zmiana u Holendrów.
Jude Bellingham. I piłka do Bellinghama. Declan Rice. Kane. Zdecydowane wejście w piłkę. Kyle Walker. dziesięć minut do końca tego meczu. John Stones. Interwencja skuteczna. Przejęcie piłki. Memphis Depay za linię obrony. Alexander Arnold. Dobry odbiór. Piłka jednak wyszła na aut. I teraz sztab szkoleniowy postanowił, że przyszła pora na zmianę.
Die Nummer zwanzig.
Kyle Walker. Jeszcze tylko pięć minut i aż pięć minut, bo jednobramkowe prowadzenie łatwo stracić w końcówce. Był faul i sędzia podyktował rzut wolny dla Anglii. Dobrze, bramkarz pewnie wyłapuje ten strzał z rzutu wolnego. Cody Gakpo. Holandia źle, rywale przejmują. Zbliżają się do pola karnego drużyny przeciwnej. Wciąż nie poddają się, jeszcze wierzą w remis. Anglicy już gotowi do wznowienia gry z rzutu wolnego. Zagrywa z wolnego piłkę w pole karne. I dolicza teraz trzy minuty. I teraz dobra okazja do kontry. Teraz biegiem muszą wracać do obrony. Bramka! Podwyższają prowadzenie. I kiedy spojrzy się na zegar, to chyba jest już jasne, kto zagra w finale. No ale nie mówmy hop, popatrzmy jeszcze.
Jest powtórka. Możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę. Abecadło futbolu efektywne i efektowne. Celny strzał z bardzo niewielkiej odległości. Z takiego miejsca naprawdę trudno o pomyłkę.
Mamy więc trzy do jednego. Gwizdek! To Holandię zobaczymy w finale Euro dwadzieścia cztery. Mecz właśnie się skończył. Teraz już nie powstrzymują radości.
Przed meczem wielu fachowców spodziewało się tu bitwy do ostatniej kropli krwi oraz potu i wyniku na ostrzu noża. Tymczasem udało im się wygrać w przekonujący sposób i udowodnić.